Stowarzyszenie Koliber, bardzo proszę.
Panie doktorze, witam z jednego z ulubionych wykładowców ze studiów, swoją drogą.
Dziękuję bardzo.
Odejdziemy od tematu Smoleńska, bo naprawdę nie dla wszystkich Polaków jest to temat najważniejszy, wbrew temu, cośmy przed chwilą słyszeli. Pytanie będzie o politykę wschodnią. Pan doktor nieraz mówił, że Polska winna kontynuować myśl, linię Lecha Kaczyńskiego. Ja panu doktorowi przypomnę w dwóch punktach, jak ta linia w praktyce wyglądała. Na odcinku ukraińskim to było nachalne lansowanie, promowanie Wiktora Andrijewicza Juszczenki, człowieka, który bohaterem narodowym Ukrainy zrobił Stepana Banderę, nazistowskiego ludobójcę, nazywając rzecz po imieniu. I taka polityka w bliskiej przyjaźni z Juszczenką oznaczała tchórzliwe milczenie w sprawie rzezi wołyńskiej. Wytknął to wam nie jakiś fanatyczny palikotowiec, tylko człowiek bardzo życzliwy waszej opcji, czyli ksiądz Isakowicz-Zaleski. Powiedział otwarcie, że świętej pamięci Lech Kaczyński nie chciał prawdy o Wołyniu. A na odcinku litewskim pan sobie przypomni przedostatni dzień życia Lecha Kaczyńskiego. Oczywiście nikt nie wiedział wtedy, że on niedługo to życie skończy. 8 kwietnia 2010 prezydent Lech Kaczyński był z wizytą w Wilnie. To była taka uroczysta wizyta, bo litewski Sejm w tym dniu miał uchwalić ustawę pozwalającą wileńskim Polakom pisać nazwiska w swoim własnym języku. Tymczasem Sejm litewski tę ustawę odrzucił. No, panie doktorze, 3-milionowe państewko, prawie zupełnie w Europie się nie liczące, ośmieszyło, upokorzyło prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Moje pytanie, dlaczego mielibyśmy więc kontynuować jego politykę wschodnią, jeśli okazała się tak skrajnie nieskuteczna?
Symbolem polityki wschodniej Lecha Kaczyńskiego, świętej pamięci prezydenta Polski, jest wyprawa, która zjednoczyła całą środkową Europę po raz ostatni w takim dużym politycznym kalibrze, czyli próba ratowania wolności Gruzji. Nigdy już więcej i nigdy dzisiaj sobie nie wyobrażam, żeby Bronisław Komorowski był w stanie taką akcję wykonać. Ktoś z nas wyobraża, że dzisiaj na wezwanie Bronisława Komorowskiego stawia się prezydent Ukrainy, prezydenci krajów bałtyckich i środkowoeuropejskich i jadą wspólnie w jakiejś sprawie postawić się Rosji? Nie. I to jest, proszę pana, miara tego, co to znaczy polityka środkowo-wschodnia, czy polityka Europy Środkowo-Wschodniej prezydenta Kaczyńskiego. Natomiast to, o czym pan mówi, to są dwie rzeczy nieprawdziwe. Tak? Po pierwsze, to nie była kwestia promowania osobistych sympatii do pana Juszczenki. On wtedy był prezydentem Ukrainy, panu przypominam. Więc to, co prezydent Kaczyński robił z prezydentem Juszczenką, to była Polska, robiła to razem z Ukrainą. I to jest istota tych relacji. To po prostu były relacje państwa polskiego z państwem ukraińskim. A co to potem zrobił Juszczenko, to nie jest zupełnie rzeczą drugorzędną w tej ocenie. Jeśli chodzi o Wołyń, myślę, że prezydent Kaczyński, a dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość zrobili bardzo dużo. Przede wszystkim dla rodzin wołyńskich w Polsce, dla Wołyniaków w Polsce. I te rodziny dobrze pamiętają o prezydencie Kaczyńskim, dobrze pamiętają o tym, co Prawo i Sprawiedliwość zrobiło dla kwestii, szczególnie dla opieki nad pamięcią tych ludzi, bo Polska tych ludzi przez bardzo wiele dziesiątków lat poniżała i zapominała o nich. My dla Wołyniaków zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo. O Litwie To akurat, wie pan, to też to właśnie możemy, o tym właśnie może warto rozmawiać także po programie w szczegółach. Ja ostatnio rozmawiałem akurat z ważnymi politykami litewskimi z parlamentu, którzy mówili mi o tym, jak doszło do tej sytuacji właśnie przy głosowaniu, przy ostatniej wizycie prezydenta Kaczyńskiego na Litwie. Sprawa jest, powiedziałbym, wstydliwa dla strony litewskiej, więc ja jej nie będę tutaj specjalnie rozwijał, natomiast oni mnie na spotkaniu przepraszali za to, co wtedy się wydarzyło, bo rzecz ze strony litewskiej jest dużo bardziej wstydliwa, dotyczyła całkowicie wewnętrznych spraw Litwy, wtedy rozegranej przy okazji tego głosowania i oni potem de facto za to przepraszają, bo wtedy rzeczywiście to wyszło tak, że ich wewnętrzne rozgrywki polityczne odbiły się na bardzo ważnym procesie wspólnego działania Polski i Litwy.